Witam wszystkich serdecznie. Dziś po, można powiedzieć, takiej troszkę dłuższej przerwie wracamy do y, projektu drzwi garażowe warsztatowe. Niestety chwilowo musiałem przerwać pracę, ponieważ no, wpadają inne zlecenia. Także no, trzeba było przerwa-, przerwać pracę nad, nad drzwiami. Dziś, właściwie od wczoraj, yy, zacząłem ponownie. Jak widzicie, tu już wąskie skrzydło wejściowe leży przede mną. Yy, ramki, tu wszystko jest, ramka jest umalowana, jedna, druga, rama, tam to wszystko jest na dworze. Yy, jak widzicie, od środka już blachą mam, blachą już mam y, obłożone, obite. Blacha ocynkowana. Widzicie, tak wygląda. Tu jest, tu jest dany silikon pod blachę. Jak widzicie, o tu jeszcze gdzieniegdzie silikon po prostu dosłownie trzeba palcem przetrzeć. Jak widzicie, narożniki zostały ładnie farbą zamalowane. Ładnie to tu wszystko przylega. Gdzie niegdzie, ale jest gruba, grub, grubo jest. Wierzcie mi, że jest grubo dane, grubo dane silikonu. Tu troszkę odstaje, ale to wiadomo, to będzie klamka, to jeszcze to dociśnie. Na razie klamek nie montujemy, zamka też nie. Także tak wygląda po malowaniu. Także widzicie, tu jest blacha już jest przynitowana pod, pod zamek, tu pod wszystko jest nawiercone. I właśnie zaraz biorę się za, za przyklejanie uszczelki. Uszczeleczka taka po spłaszczeniu. Tam wszystko było dawane, yy, rozmierzane po spłaszczeniu. Po spłaszczeniu ma około trzech milimetrów.
Kupowano, kupowałem ją w wersji takiej podwójnej, ale to się bardzo, bardzo łatwo się to bardzo łatwo się to rozdziera. O. I to dosłownie tak się rozdziera. O. No i tu wiadomo, taśma samoprzylepna. Uszczelka będzie montowana tu na tej przylgni, ponieważ jest to, tak jak Wam wcześniej wspominałem, jest to profil łóżkowy. Akurat właśnie na tej przylgni tą uszczelkę przykleimy. Wiadomo, tu będzie zacięta pod kątem czterdziestu pięciu stopni, ta równie, równie dobrze na tej stronie, żeby nam się to ładnie w wszystko w ten narożnik zeszło. Także nie będę przedłużał. Bierzemy się, bierzemy się do pracy.
Ok, uszczelkę już mamy wklejoną. No, jak widzicie, docinanie tych rogów no nie należy do najłatwiejszych takich, ale najwyżej tam troszkę silikonu wcisnę. Tu wyszło lepiej. Ten róg też jeszcze tak jakoś w miarę. Widzicie, jak to wygląda. No nic, nie będziemy się tutaj nad tym z tym bawić. Także pierwsza strona uważam, że jest zakończona. Uszczeleczka wklejona, tak jak widzicie, z każdej strony. Fajnie tutaj nam przylega. Klej nawet, powiem wam, że taśma nawet, nawet w miarę mocny klej ma. Wcześniej, może też wiadomo, może zależy od firmy. Wcześniej miałem kiedyś uszczelkę, to nie było, nie było ten klej nie był taki, taki mocny jak tutaj. To nam tam się wszystko ładnie trzyma. Tak jak mówiłem, tutaj jeszcze ten, ten silikon łuszczący się, to trzeba będzie po prostu rozpuszczalnikiem, to wiadomo, nie będziemy tego ruszać, ale o, schodzi. Łuszczy się normalnie, schodzi palcem. Dobrze. Tu gdzie niegdzie jak się przybrudziło też. Ten, dobra. Ja się zabieram, odwracam <clears throat> drzwi na drugą stronę i zabieram się za docinanie ocieplenia, czyli styropianu. Ok. Drzwi już obrócone na drugą stronę.
Tak widzicie, styropian już naszykowany. Styropian jakiś tam twardszy po prostu wziąłem na takie y, posadzki tego typu. Tak się prezentują drzwi z drugiej strony. Znaczy właściwie drzwi, no jeszcze nie drzwi, bo właściwie ramka. Tak wyszły zawiasy, które widzieliście we wcześniejszych odcinkach. Także bierzemy się za docinanie styropianu. Stwierdziłem, że naj, najlepszym rozwiązaniem będzie <clears throat> ciąć styropian w tą stronę, dawać go, ponieważ to będzie najmniejszy odpadek. I analogicznie, i analogicznie druga płyta, trzecia, później czwarta i kawałek. Dobra, nie będę przedłużał, bierzemy się do pracy.
Powiem wam, że ze styropianem nie oszukali, bo faktycznie jest twardy. No, styropian ładnie nam wchodzi. Różki delikatnie zetniemy, żeby doszedł nam do samego, do samego profila. Później ewentualnie może jeszcze pokuszę się o wypełnienie tutaj jakiejś tam przestrzeni po prostu silikonem.
No. Także jak widzicie, styropian docięty, dopasowany. Ok. Proces wypełniania, uszczelniania styropianu i tak dalej mamy już za sobą. Została nam blacha. Tak jak widzicie, blacha jest drewno podobna. Tak jak pisałem na grupie, ten kolor po prostu, na ten kolor się zdecydowałem. Nie chciałem żadnego grafitu, bo grafit jak, jak dla mnie już jest za bardzo oklepany, wszędzie po prostu wokoło ten grafit, no ale wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. E, także blachę już mam dociętą. Tu, to jak mówiłem, tu mamy oś poprzeczki i to sobie po prostu zacznę w tą stronę tym, tym rozstawem, który, który mam po prostu rozmierzony na całą, na całą tą ramkę. Tu jak nam wyjdzie, tak nam wyjdzie. No cóż, no nie będę już tutaj kombinował, bawił się w jakieś dokładne ten rozmiary.
Jest blacha tak praktycznie na styk. Dlaczego nam wychodzi przy samej ściance? No ale inaczej się nie dało tego rozmierzyć po prostu, bo chciałem, żeby... Tu musiałbym wycinać po prostu. Tutaj musiałbym wycinać. Gdybym chciał blachę dać dalej na zakład. Albo jechać tu ją po prostu na te, na zawiasy. No ale tego nie chciałem, po prostu zawiasy. Po prostu chciałem, żeby no w takiej formie, żeby były widoczne, tak? Przejdziemy tutaj dalej do następnego pola równego. I jedziemy tak, wiercimy tutaj na środku osi profila i analogicznie rozmierzamy tak jak tam. Miejmy nadzieję, że nam wyjdzie dobrze. I sprawdzamy. Tu mamy środek. I zobaczcie sobie. Tu mamy środek. I tu mam środek. Czyli, tak jak mówiłem, wychodzi nam powtarzalnie. Jeżeli, mówię, jeżeli oczywiście przyłożymy się do tego, dobrze to rozmierzymy, dobrze, dobrze tutaj natrasujemy, wytniemy na przyrządzie, to wtedy nam wychodzi nam powtarzalnie.
Dobra, teraz zrobimy sobie miejsce przy, miejsce przy klamce. Klamka jest akurat na drugą stronę, to na to nie patrzcie, tylko po prostu sugeruję się tym, yy, gdzie po prostu, w jakiej odległości dać otwór od klamki, żeby po prostu czasami nie wejść tu po prostu na, na szyld od klamki, tak? O, sobie zaznaczymy sobie delikatnie rysikiem. Hmm. Okej. W tej odległości możemy sobie tutaj spokojnie wiercić. Tu mieliśmy tutaj chyba tak. Tak. Mamy troszkę dalej dla pewności. Dobra, teraz chcę Wam pokazać, jaki mam sposób po prostu tutaj na wiercenie po linii, tak? Niektórzy tam po prostu, yy, nie wiem, tam odmierzają sobie jakąś suwmiarką czy coś takiego. Yy, ja na dobrą sprawę też mógłbym posłużyć się taką suwmiarką, tak? Yy, tu po prostu odrysować sobie tam po, po, powiedzmy po to jest tam powiedzmy po te trzy centymetry, bo tak tutaj miałem odmierzone, ale dla mnie to jest bez sensu. Robię coś takiego. Nituję, w pracy robię inaczej, bo tutaj yy, nituję nitownicą ręczną, także po prostu tego nita mi po prostu nie zrywa do końca. Tak tutaj, czyli ta szpila wysta- wystaje tutaj. Tu normalnie mogę sobie ten sznureczek za- zaczepić. I, i to samo jest z drugiej strony. Tak samo jest nit zerwany, szpilka jest wbita. I teraz yy, coś takiego.
Jeżeli zaczynam wiercić, to robię coś takiego. Przykładam po prostu po środku sznureczka. Sznureczek odsuwam, bo w momencie wiercenia tak to on po prostu nam się tutaj przeciera i momentalnie nam się przerywa. No i wiercimy. No i analogicznie wszystkie pola robimy tak samo. Także widzicie, wszystko mamy, no może nie, nie jest tak aż tak precyzyjnie, no ale tak staramy się, wiadomo, wiercić po, po miejscu po prostu, no, wyznaczniku sznurka, tak? No już nitowania po prostu nie będę pokazywał, bo nitowanie to chyba każdy wie, jak wygląda. Yy, wiercę, wiercę po prostu te wszystkie otwory. Yy, wydmuchuję to, wydmuchuję te opiłki, wydmuchuję, staram się wydmuchać to dokładnie yy, powietrzem, pod pistoletem.
Nakładam tutaj silikon tak jak yy, z drugiej strony i wtedy, wtedy zaczynam, wkładam nity po kolei i jadę seryjnie. No i tak to, tak to będzie wyglądać. No. Dobra, na dzisiaj będziemy kończyć. Pewnie zobaczymy się, yy, zobaczymy się niedługo, może w jakimś kolejnym projekcie. Może nagram jakiś krótki filmik, nie wiem, czy z montażu drzwi, zobaczę, może się uda, może nie. Jeżeli coś, to nagram coś po, po prostu po, po montażu. Trzymajcie się, pozdro dla Was, cześć.